Siema, to jest zixuuu. Dzisiaj wam pokażę, jak najłatwiej zarobić na boksie. Jakby w mojej opinii, nie wiem, czy to powinno, czy to jest dobre, czy powinno się tak robić, ale może wam podam ten scrypt. Załóżmy, mamy kilof Minotaura, ustawiamy się, policzymy sobie szybko bloki. Tam na moje oko to jest tak, nie wiem, z 32 bloki, coś w tym stylu. Bierzemy sobie scrypt, wpisujemy ilość stoniarek 32 sztuki, przycisk on off, ja mam to pod F7. Teraz patrzcie na największą magię. Stawiamy się w dobrej pozycji, przynajmniej na F5. Nam to samo kopie. Ja teraz nie dotykam, przysięgam. Nic nie robię. To nam leci. O, zablokowaliśmy się. Spróbujemy troszkę do tyłu. No, będziemy musieli sobie to ustawić. Ale właśnie to jest najlepszy zarobek. Teraz sobie to wyłączamy. Bloków. I zobaczymy, czy będzie dobrze. No, jest ok. Właśnie mi się sprzedał miecz Ozyrysa. Mamy 14 bilionów. I w taki sposób sobie zarabiamy. Oczywiście z tym skryptem mogę śmiało powiedzieć, że macie losowanie na 10 bilionów. Jedyne, co trzeba zrobić, to zostawić komentarz tam na dole, łapkę w górę i oczywiście zasubskrybować mnie. 20, 18, 25. No to my sobie go wystawimy za rynek wystaw 30. Wszystko jest perfekto. Jeszcze wstawimy ten mieczyk na kulturce za takie, tak jak wcześniej.
Cyk. No i co, jak mi się to sprzeda, będziecie mieli 25 bilionów. Nie 10, tylko 25. To jeszcze wam napiszę w komentarzu. Skrypt działa naprawdę świetnie. Na 50 lajków wam go podam. 50 lajków i go macie. W następnym odcinku. I tutaj właśnie wam się wyświetla w tym momencie, kto wygrał nagrodę z tamtego odcinka. Kto wygrał nagrodę z tamtego odcinka. Zgłoś się do mnie na Discorda, będziesz miał go przypięty w komentarzu. W przypiętym komentarzu albo w opisie. Jak to woli.